Zostać youtuberem to tytuł filmu, który aktualnie kliknąłeś. Ja zapisałem sobie trochę notatek zredagowanych przez ChatGPT również. I dzisiaj zamierzam pogadać o tym, jak zostać youtuberem. Jak to jest, dlaczego ktoś chciałby. Powiem o ankiecie, która była na mojej karcie na społeczności i o wielu różnych ciekawych rzeczach. Jak chcesz zostać youtuberem, to przemyśl jeszcze raz tą decyzję. <laughs> Więc tak, najpierw o mnie sobie pogadam, o samym sobie, o własnym, o mojej personifikacji osobowości. Bycie youtuberem nie jest szczytem moich ambicji, tak sobie zapisałem. Dlaczego? Definiować się jako youtuber to jest trochę bardzo, bardzo, bardzo zamknięta nisza, zamknięta część twojej osoby. Jakby w momencie, kiedy ty jesteś youtuberem, ty jesteś osobą, która definiuje się jako youtuber, to bardzo zamykasz sobie wiele ścieżek. Więc dla mnie youtuber to nie jest szczyt moich ambicji. Nie chcę być youtuberem i tyle. To nie jest mój cel, ale jest to droga ku celu. Jest on częścią drogi ku celu, jaki mam. Ja zaśmiecałem serwery YouTube'a przez ponad 4 lata, bo mój pierwszy film pojawił się 21 marca 2021 roku. 21 marca 2021 roku, kiedy wrzuciłem ten film, to byłem ja, Kastracik, 11 chyba, nie, ile? No, <laughs> mniej niż 15 lat. Nie wiem ile dokładnie. Nie będę tego liczył. Tak. Wrzuciłem wtedy ten film, to był gameplay z Minecrafta, gdzie grałem w Bedwarsy. Nie, nie grałem w Bedwarsy, tylko w Bridge Fighta, coś takiego to się nazywało. Na Cube Game'ie w ogóle. Nieprawdopodobny serwer. Niestety aktualnie nieaktywny, jak mi się wydaje, tak mi się wydaje, no. Nieaktywny aktualnie serwer. Grałem w tamte Bridge Warsy. Byłem kastracikiem, nie potrafiłem mówić do mikrofonu. To był moment, w którym mało nawet rozmawiałem z innymi ludźmi. Ja jako taki mały dzieciak potrafiłem przesiedzieć po prostu cały dzień, 48 godzin ciągiem przed komputerem, nie odezwać się ani razu. Nie potrafiłem mówić, dosłownie nie potrafiłem mówić. Fizycznie moje umiejętności mowy były wyłączone na bardzo niskim poziomie. Oczywiście aktualnie też nie mam wysokich umiejętności. Dzisiejszy film jest benchmarkiem, bo chciałem zobaczyć sobie faktycznie, czy nauczyłem się czegokolwiek przez te ostatnie 12 dni, jak nie mam tworzenia tej serii.
Więc nie potrafiłem mówić, zapowietrzałem się. Okropna rzecz. Ale już 4 lata, prawie 5 lat jestem na tej platformie. Zaśmiecam serwery i dopiero przez ostatni rok tak naprawdę wszystkie milestone'y, jakie można osiągnąć na YouTubie, osiągnąłem. Znaczy nie osiągnąłem wszystkich, jakie można osiągnąć na YouTubie, ale wszystkie, jakie osiągnąłem, milestone'y osiągnąłem przez ostatni rok na tym kanale. Miałem jeszcze drugi kanał. To nie... Ja go nie biorę jako cokolwiek, to ja tworzyłem, to nie było nic kreatywnego, podpierdalałem filmy z Instagrama i wrzucałem je na YouTube'a. Nie róbcie tak, bez sensu, marnowanie czasu. Nie polecam w ten sposób uczyć się czegokolwiek. Troszeczkę zdesensytyzowało mnie to na cyferki, bo były tam wtedy duże cyferki. Więc powiedzmy, że ta desensytyzacja na cyferki była tego warta. Ale ściągnęli mi ten kanał, usunęli mi część mojej historii, nie mam... W momencie, kiedy usuwałem ci kanał na YouTubie, nawet nie masz możliwości pobrania sobie filmów, które tam wrzuciłeś. To jest smutne. Cała twoja historia po prostu i nie ma. Tak, wszystkie kamienie milowe zaliczyłem pierwszy raz właśnie na tym kanale przez ostatni rok. Bawiłem się w shortsy i tak dalej. Najwięcej nauczyłem się z tej serii, która aktualnie jest na kanale. Zauważyłem coś, co słyszałem przez ostatnie wiele lat, że w momencie, kiedy konsekwentnie wykonujesz to samo przez długi okres czasu, wyniki są nieprawdopodobne. Nie spodziewałbyś się, jakie wyniki się tworzą, kiedy wykonujesz coś konsekwentnie przez jakiś okres czasu. Więc teraz o tobie, drogi widzu, będę mówił. Jest jedna rzecz, która naprawdę nauczy cię youtubera. To ChatGPT napisał. Ustaw sobie wymagający cel. Mój cel brzmiał 30 dni daily, czyli publikowanie przez 30 dni codziennie nowego filmu. Jeszcze go nie wykonałem, a już chcę go kończyć, <laughs> więc nie mogę tego zrobić. Miałem bardzo, bardzo silne potrzeby zrobienia czegoś, w sensie zmienienia czegoś w tej serii przez ostatnie 30-40 minut. Ten film to miał być benchmark moich umiejętności i potem miałem skończyć z daily i wstawiać dalej tej samej serii filmy, tylko że w wyższej jakości merytorycznie, ale no nie robię tego, ja kontynuuję tą samą serię, ja chcę dokończyć ją i wtedy dopiero robić nowe rzeczy. Bo taki był cel, miałem zobaczyć, czy jestem w stanie przez 30 dni, przez jeden miesiąc poświęcić się jednej rzeczy. Oczywiście tego to się nie dzieje tak naprawdę, no bo jest jeszcze ta szkoła, jest rodzina, prywatne rzeczy, może powiem o nich w innych filmach. Jest to ciekawy temat, który się przydarzył ostatnio u mnie, ale nie wiem, czy chcę jeszcze o nim mówić.
Więc jeżeli będziecie publikować, jeżeli znajdziecie sobie typ filmu, treść, którą będziecie w stanie przez 30 minut codziennie wrzucać na YouTube'a, obiecuję wam, że będą rezultaty, będą wyniki. Nie zawiedziecie się tym. Nauczycie się bardzo wiele o social mediach, YouTubie, algorytmach, poznacie wielu ludzi. To jest wasz cel, jeżeli chcecie zostać YouTuberem. Codziennie wrzucał jeden film trwający co najmniej 5 minut. Oczywiście długość filmu zależy od tego, jak bardzo wymagająca jest nisza, w której tworzysz dany film. Ja aktualnie te filmy, no to spędzam tyle czasu nad tymi filmami, ile czasu spędzam na gadaniu, razy 2. Czyli x to jest ilość czasu, którą spędzam na gadaniu, do drugiej, znaczy razy 2, dwa razy ten czas, bo muszę jeszcze przemontować film, muszę jeszcze wyrenderować go, to trochę czasu zajmuje czasami, bo premierka wysypuje się i muszę przez 40 minut naprawiać rzeczy. Co ja tu robię z tą zapalniczką? Pojebało mnie? Powódź zrobiłem w domu sobie. 2. Czas trwania i poziom skomplikowania mogą się różnić, ważna jest regularność. Tak. Nie jest ważne ile czasu, nie jest ważne jak skomplikowany jest film, jakiej jest jakości. To jest coś, co kłóci się z tym, co mówił Elo Mordo na przykład. Ja w mojej opinii jest ważniejsze, żebyś nauczył się robić coś regularnie przez długi okres czasu, niż żebyś robił te filmy jakościowe. Elo Mordo miał odmienne zdanie, no i widzimy, jaka jest różnica między mną a nim. Kilka lat. <laughs> Wydaje mi się, że wyniki będą te same lub będę miał lepsze. To jest samo wiara w samego siebie tylko i wyłącznie. No, ale tak, Elo Mordo mówił, że nie skupiał się w ogóle na regularności ani na tym, żeby często wrzucać filmy, tylko na jakości tych filmów. To też jest jakaś droga. Ja osobiście wybrałem drogę aktualnie, którą się toczę, żeby wrzucać przez 30 dni po prostu coś, czyli ćwiczę regularność z niską tak naprawdę jakością tych filmów. To nie daje oczywiście takich wyników, jakie by dawało, gdybym te filmy robił jakościowe na poziomie Elo Mordo. To jest niemożliwe aktualnie dla mnie. Nie zrobiłem tylu filmów jeszcze, żeby tak potrafić. Ale no są różne szkoły, tak. W trakcie tych 30 dni nauczysz się więcej niż z poradników poprzez własne doświadczenia. Kurwa, obejrzałem co najmniej 100 godzin, nie, w chuj więcej niż 100 godzin. Dużo, bardzo, bardzo wiele godzin obejrzałem filmów poradnikowych, mających nauczyć mnie YouTube'a. Nie róbcie tego. To jest ostatni film, jaki macie obejrzeć w tym temacie. Jeżeli chcesz coś osiągnąć na YouTubie, jeżeli to jest faktycznie twój cel, jeżeli chcesz faktycznie coś z tym zrobić, nie podpalaj tego kurczaka, proszę cię, Mirok, z przeszłości, nie rób tego. Nie pamiętam, czego podpaliłem, ale nie rób tego.
Jeżeli chcesz coś osiągnąć na YouTubie, po prostu zacznij wrzucać filmy przez 30 dni i zobaczysz, że albo wejdzie ci to w nawyk i będziesz dalej je wrzucał, bo będziesz chciał dalej osiągać cyferki, bo generalnie to YouTube działa tak, że wykres jest wykładniczy. Wykres progresu jest wykładniczy. Kiedy zaczynasz, przez bardzo długi czas nic się nie dzieje. Bardzo długo nic się nie dzieje. Możesz mieć po 1000 viewsów, to jest chuj i tak. Możesz mieć po 10, 20. Nic nie będzie ci wychodzić przez pierwsze bardzo długi okres czasu, nie będzie ci nic wychodzić. I potem nagle wypierdoli i będzie do 5 milionów subskrypcji. Tak o. W ciągu nieprawdopodobnie krótkiej ilości czasu. Tak działa YouTube. Widzieliśmy to na przykładach wielu twórców. Zobaczycie to na moim przykładzie. Fajnie by było, gdybyście zobaczyli to też na swoim przykładzie. Następnie. Dzięki temu, że twoje własne czyny, dzięki temu, że to twoje własne czyny, nauka zostanie z tobą na długo. W momencie, kiedy oglądasz poradnik, zwracasz na niego uwagę tak połowicznie, na drugim monitorze grasz kurwa w klocki. W ogóle nie myślisz o tym, nie słuchasz mnie aktualnie. No i nic z tego nie wyciągasz. Zapominasz o tym, że w ogóle obejrzałeś ten film po dniu dwóch, czasami nawet po kilku godzinach. Niczym scrollowanie TikToka dla ciebie to jest. No i nic z tego nie wyciągasz. Pomimo, że klikasz ten film, tytuł filmu jest na przykład chcesz zostać youtuberem, obejrzyj to. Ty stwierdzasz, tak, chcę zostać youtuberem, ale ostatecznie tak naprawdę tego nie chcesz. Ty tego nie chcesz. Ty po prostu chcesz trochę rozrywki, chcesz trochę odmurzyć swoją głowę, chcesz mieć trochę bodźców w tle, żeby nie myśleć o niczym. To jest okropne, nie róbcie tak. Dodatkowo zostawiłem posta na społeczności na moim YouTubie. Na poście na społeczności na moim YouTubie. Zaraz powiem wam, jakie były procenty. Pytanie było dokładnie takie. Czy chciałbyś zostać YouTuberem? YouTuber był, jak mnie ma... Tak, YouTuber jest w cudzysłowie. 109, powiedzmy 100 głosów, 77% na tak. 77 na 100 osób chciałoby zostać YouTuberem. Na 10 milionów osób 7 milionów 700 tysięcy osób chciałoby zostać YouTuberem. To jest nieprawda, ale tak często robią sondaże w polityce. Biorą małą grupę społeczną, najprawdopodobniej słabo słabo zrobioną, gdzie są albo sami mężczyźni, same kobiety. Słabo zrobiony sondaż biorą na bardzo małej grupie społecznej i potem powiększają to do całej Polski i pokazują ci wynik, kurwa. Tak wyglądają sondaże. Kolejna dezinformacja, jak ktoś chce mi powiedzieć w komentarzu, że nie mam racji, zapraszam do tego, zachęcam. Będę przepinał takie komentarze. Przez ostatnie kilka filmów mówiłem, że ja nie jestem wyrocznią, nie mówię żadnej prawdy. Cokolwiek, co usłyszycie u mnie, sprawdźcie to, jeżeli jesteście w jakikolwiek sposób emocjonalnie z tym związani. Sprawdźcie to, jeżeli wam się podoba ta informacja. Jeżeli ja mówię, że kurwy na ogół to kosztują od 10 do 50 zł. Ja nie mam żadnego doświadczenia z kurwami. Nie wiem, ile kosztują kurwy. Sami sobie to sprawdźcie. Ja tylko pluję informacjami, które mogą bardzo, bardzo prawdopodobnie nie są prawdziwe i wy możecie zrobić z tymi informacjami, co tylko chcecie. Czy mamy jeszcze jakieś rady ciekawe dla nowo powstających youtuberów? Tak jak mówię, jest wiele dróg. Możecie skupić się na regularności, możecie skupić się na jakości filmów. Ja osobiście skupiam się aktualnie na regularności. W momencie, kiedy nauczę się regularności, co jest dla mnie bardzo dużym problemem, zacznę tworzyć jakościowe filmy, bo umiejętności w programach mam. Muszę jedyne, czego się nauczyć, to tworzyć historię. Storytelling jest nieprawdopodobnie ważną rzeczą, ponieważ cały YouTube to jest tak naprawdę pisanie historii. I to nie jest powtarzanie jakichś pierdół, które usłyszałem na jakimś poradniku, tylko naprawdę faktyczna moja obserwacja, co ja robię tutaj. Widzisz na mnie. <laughs> Co ja robię? Bez speedbridge'a nie umiem, nie grasz Bedwarsów, to co odpierdalasz? Chyba tyle. Bardzo dziękuję za uwagę. Ja byłem Mirokr. Wy byliście zajebiści. Dziękuję za watch time. I do następnego. Siemano.